Także trzeba po prostu tutaj na to uważać. Zdjęcia porobione, to trzeba troszkę filmu nakręcić. Zobaczcie tutaj takie już porozwalane. Tu to w ogóle trzyma się na deskach. Poukładane. Franek! Teraz Liza nie wie, gdzie jestem, bo się jej schowałem. Tak chodzimy, chodzimy. Jest 9 rano, a my już mamy 10 tysięcy kroków zrobione i zaczyna być coraz cieplej. I już mi trochę jest za ciepło. No ale kawusia była, wody mamy, jest taksi. O, fajnie teraz w ogóle, fajnie teraz to widać, bo trochę zieleni, a tam to wszystko z kamieni było. Tu sprzątają, śmieci zbierają, no. Liza jest głajdem. Tu właśnie sprzątają w tych jeziorkach. Glony wyciągają, zobaczcie to tam. I tu las i kamienie porozrzucane.